Nagrywa się? Halo? Czemu mnie nie słychać? A, to gra! Dobra, ja pierdolę. Słuchajcie, witam was, nowy sezon. Nowy sezon Fortnite. Moja pierwsza gierka. Także co, zapraszam do oglądania. Dobra, mordeczki. Jem kanapkę. Już nas wczytuję do gry. Ale zajebiście, że w ogóle sobie jem na kanapkę, nie? Na nagrywaniu. O kurde. Oh my god! Ej, budowania nie ma! <gasps> Ty, parkour! Ej, może sprintować, koks! O kurde, co to jest? Co to jest? Tutaj lecimy. To, ale chyba się nic nie zmieniło na mojej miejscówce, nie? Nie. Ej, coś lata, kurwa, co to jest? To coś mi się ładuje w lewym dolnym.
Słuchaj, jestem urojona.
Słucham. Jest urojona, okej.
Nie, ale mamy szóstkę wspólnych znajomych.
Okej. Spoko. Wspólny problem, okej, no.
Urojony reżim zablokował budowanie.
O!
Przywrócimy je.
O nie. Kiedy? Nie chcę przywracać budowania.
Czasu musisz nauczyć się sprawnie wykorzystywać te.
Nie! Nie przywracamy budowania, nie! Bez budowania każdy będzie mieć chyba szansę, takie fajniejsze. Chociaż nie wiem, czy Fortnite jest dobrze przystosowany do gry. Bez budowania. On bardziej został przystosowany do takiej gry właśnie. Z... Coś tu się zmieniło? Nie, nic się... Zapomniałem, że budowania nie ma. Pompę ma jakoś chłop, dobra, w ogóle. Nie wiem, o co chodzi. Czyżby nowa pompa? Nie, to jest ta stara, ja pierdolę. Ale ujebać w dupę. Dobra, znowu z nas władowało, ale nie wiem, o co chodzi. Z tym na dole niebieskim, co się ładuje. Teraz się nie ładuje, to jak to działa? Może muszę stać w miejscu? Nie. Słuchajcie, nie wiem, o co chodzi. Biorę ostatniego gryza. Zajebiście. Lecimy na moją miejscówkę. Kurwa. Albo tu. Nie, jebać. Jebać. O, Daily Bugle, coś się zmieniło. Gdzie ta moja miejscówka jest w ogóle? Tutaj, o. Patrzcie, coś mi się ładuje, zobaczcie. W lewym dolnym. Jak to działa? No dziwne. Dobra.
Ciężarówka jakaś. Oj, mogliśmy to na górę polecieć, kurde. Co to jest? Spadki FPS-ów w ogóle mam chyba, mi się wydaje. Dobra, nie wiem. Kurwa, wybiłem se dzisiaj, jak grałem na WF-ie w kosza, palec. Leciutko. I mnie boli. O, rewolwer! No nie gadasz, że to jest ten scope walony. Ja pierdolę, kto nim będzie grać? Nie. Da się craftować itemy? Nie. Coś miałem chyba przy tym. Albo mi się wydawało. Co zaraz polegnie przeciwnik. Ale i tak z tego karabinu nienawidzę. Ale PM to jest dziwny. W ogóle nie zauważyłem, że to inna broń jest. Zabiję ty. Zabity. Co, tarczę mi to dało teraz? Nie, nie dało mi. Jak to działa? Lol. Dobra, wywalamy oczywiście tego. A, tu jest PM. O. Nowa pompa. Bierzemy. Znaczy ona nie jest nowa, ale... C4! Ja pierdzielę! Co wie? PogChamp. Dobra, przeszukujemy sobie. O, bo teraz płaszczek wyleciał. Czy to zawsze wylatywał płaszczak? Nie wiem. A chyba soksior ten taki. A sprintować teraz można. Tak szybko. Kozak, kolejna. I tutaj hop był. A, budowania nie ma. A, to jest ten. Ten strażnik. Co, teraz dostanę kewa, czy co? To niebieskie dostanę? Nie rozumiem. Nie. Może przed strefą to jest coś. Nie czaję. A jakby tak... <laughs> Łatwo. Łatwo z bocikiem. Dobra, niebieska pompa lepsza. No przepraszam, ale... <clears throat> Wiem, jak ta pompa działa. Ho? Ale to 41 w głowę wali, ale to ma recoil duży. Będę się musiał nauczyć kontrolować go. Kurde. O! Oponent. Teraz chyba snajperki będą dobre. A ma coś nie trzeba. Jak on jeszcze kewa ma? Halo! A to tarcza jest, tak? Trzeba się schować. Też trzeba dobrze myśleć. Widzę go.
Zabity. Dobra. O, nie, nawet nie dostałem tego. Słuchajcie. No. Kewa nie zbił nawet. Więc dostałem. Tylko to tarcza mnie zasłoniła. Pokczamp. Opony. Okej. Bierzemy cel. Wyzwanie, tam cel. O, i mega impulsy! O, jedno z moich ulubionych itemów. Jeden z moich ulubionych. Jak ktoś nie wie, jak ta pompa strzela, to proszę, zaprezentuję. Nowa pompa, ona kiedyś była w grze już. Nienawidziłem jej. Nienawidzę jej dalej. O, ktoś tu. Właśnie, polecimy sobie tutaj, bo ja tutaj nie byłem jeszcze. To jest tak jak z tymi statkami alienów. Kurwa, kosmitów. Marsjanków zielonych. O, tu typ jest. Wspomniałem, że jest sprintowanie. Ktoś tu chodzi. Co to jest? Modyfikacja pojazdu pług. <gasps> O LOL! I co, ja to mogę na auto założyć? A to też fajna barierka taka. Ile to ma HP? 800. Dobra, tutaj typ jest gdzieś. Się chowa, bo usłyszał moje kroki chyba. Widziałem na wizu. O, jest!
Mniej budowania to więcej biegania.
A! No i teraz aim. Dobra, nie no, trochę zawiódł mój aim, ale dobra. Ty. Teraz nie wiem, czy wziąć... O mój Boże! On po dwa teraz strzela, już nie będzie takie dobre. No dobra, nieważne. Ale pluję tą TKP ma, dobra. Aha, bo tu maców nie ma, no tak. Jezu, zapominam się, słuchajcie widzowie, no. Przyzwyczajenia jednak. To jest. A tutaj, no kurwa znowu. Co to jest? Ja! Ale jestem big brain. Co, a zużywa mi się to? Nie, dobra, nie bierzemy tego. To, a ty może chyba naprawić samochód teraz. Tak? A właśnie, jest nowy pojazd w ogóle? Czy nie? Co ja zrobiłem? Wow! <laughs> Ja! Tutaj też mogę? Też mogę!
Albo w ogień, jak chcesz.
Ja! Ale kozak, dobra, ale wiem, że mega impulsy będą przydatne, bo... No, czekajcie. Inny dźwięk auto jest chyba. Nie, dobra, nie wiem. O, to auto bierzemy, bo one są dobre, tych. One są szybkie bardzo.
Znerfili. Znerfili auta. Te. A to jest chyba te nawet. Nie, dobra, żartowałem. No to dobra, gdzie lecimy teraz? Lecimy tutaj. Na Tilted. To się na Tilted tak zmieniło? Dobrze, że ich nie usunęli w ogóle. Nagrywa się? Nagrywa się. Słuchajcie, widzowie, przepraszam, że sprawdzam, ale... O! Co ona kurwa mi pierdol... Czołg! Czołg! No nie wierzę! Nie, to nie jest czołg. No patrzcie, co jest na radarze. Czołg normalnie jakiś. Znaczy dla mnie to wygląda jak czołg. O, jakieś działko. Ty, dobra. Cześcik. A. Można i tak. No kurwa czołg, no nie wierzę. Nie. A to co jest? Aha. <gasps> To jest jak te armaty. Dobra, lecimy do tego czołgu. Tam gdzie ten czołg jest. O. To krzak jest, dobra. Myślałem, że to czołg jest już. No nie wygażdaj! Czołg! Czołg! I tu chłop jest. Dobra, spierdzielam od niego. Kurwa, no czołg, no nie wierzę. Biegniemy za nim. On nas nie widzi chyba. A, do tego typa strzela! Wysiadł z czołgu! Wsiadam do czołgu, widzowie. Ja! Ale kozak! Potrącam ci gościu, kurwa. Spierdalaj. Łatwo! Nie, no dobra. Jo! Nie no, tutaj mamy czołg! Ciekawe, czy jest to do spawania gdzieś. Chyba nie, dobra. Jemy grzyby. Kurwa, czołg normalnie, nie wierzę. A to chyba będzie trochę OP. Jak będzie mógł przez budowlę. Jak dodanie znowu budowanie będzie, to chyba przez budowlę będzie mógł jeździć, nie? Jo! Turbo ma! <laughs> A gdzie paliwo? A, jest paliwo, no. Kurde. Myślałem, że nieskończona. Ale dobra, tutaj mamy ten. Jest, do naprawiania. Tutaj jest do zatankowania też. Naprawimy sobie czołg. O ja! Naprawiam czołg, widzowie. Patrzcie na HP! Ja pierdzielę. Czołg Fortnite, widzowie, czołg Fortnite. Świetnie, nie?
Halo, naprawiaj się. O, już naprawiłem. Dobra, ale mega impulsy bierzemy. W razie czego. I co? I tankujemy. Tylko żebyśmy z jakiegoś ostrzału nie dostali zaraz. Ale się wolno go tankuje, lol. Czy tak się tankuje teraz w tym sezonie po prostu? Nie, to chyba ten czołg tylko się tak tankuje. Raz. Nie, dobra, nie będę testował. Bo się mi nie chce, tak szczerze, widzowie. Ty, jakiś dźwięk z tego, jak się leje, może da się... <gasps> Lewy kontrol. Wyślizgaj się bez przerwy przez 20 minut. Ślizgaj się bez przerwy przez 20 minut. Metrów, kurwa. Ty tu chyba jest. O, leci. Ale przed nami jeszcze tak, wiedziałem. Spierdzielaj, chłopie. Dostał! On nie może nic zrobić teraz. Przecież to jest OP. Jak on padów nie ma nic do uciekania. Czekajcie. O nie! On nie może mi wsiąść. Spierdzielaj, chłopie. Zabiję go, patrzcie. Siadam z czołgu. Jakieś szanse trzeba mu dać. I tu kolejny chłop jest. Dobra, nie, wsiadamy do czołgu, widzowie. Wsiadamy do czołgu. Nie ma co, kurwa, się ten bawić. Patrzcie, kurde! Ha, jak dostał! O nie! Jestem odkryty tutaj! Zabiłem, dobra. Ja nie wiedziałem, że jestem odkryty. Dobra, 35. 70. Dobra, wysiadamy. Nie! Jezu! Zginąłem prawie. Dobra. Do auta wsiadamy. I się leczymy. Ja, widzowie, słuchajcie! Wygrywamy grę czołgiem, no nie wierzę. Nagrywa się, nagrywa się. Uff. Dobra, teraz coś na HP mi się przydało. Tutaj chyba coś były takie owoce i warzywa w ogóle. Tak. O, coś złotego. O, to do nauk. Ja w sumie wezmę. Jak złoty, to wiecie. A, jeszcze dwa banany, dobra. A to apteczka jest. Dobra. Budowania nie ma. Mityczne! Boss jest? Musimy się schować gdzieś. Może do kibla. Pff, jasne, że do kibla, człowieku. <laughs> Dobra. Ludzie. Czekaj, ten sezon jest super. Jeszcze jakby to budowanie na zawsze usunęli. W sumie mogłoby być też spoko. Bo nie byłoby takich sposobnych maciuśków w grze. Co by kręciły się do góry.
I słuchajcie, lecimy do czołgu, no bo to wiadomo. No, <laughs> OP jest, OP. Dobra, 84 paliwa nie będę tankował. Chociaż póki mogę. Żeby mi się nie skończyło, to zatankuję. Mam to, co ja sobie żałował, kurde. Tylko żebym snajpy nie dostał żadnej. Teraz snajperki będą OP. Co się dzieje, halo? Opętane! Anta Maria, opuść szatanie tego czołga. Nie wiem. Idziemy szybko pospawacz. Szybko, szybko, szybko. Tylko tak, żeby te mega impulsy jeszcze miał, nie? Dobra. Naprawiamy. A, on prawie fulla jest, dobra. <laughs> Dobra, wsiadamy, widzowie. Ja to jestem odkryty dalej? Nie, już nie. Aha, bo ja to mogę być jakoś... Nie wiem, to się chyba strzela w to. Nie wiem, jak to działa, słuchajcie, widzowie, ale wiem, że ten sezon jest super na razie. Ja się bardzo cieszę. No, jest zarąbiście, dobra. Tak samo... To marnuje paliwo? To są jakieś ograniczenie rakiet w ogóle? <gasps> Jest! Nie, nie ma. Nie, nie ma, nie ma. A to marnuje paliwo chyba, tak? Nie, to chyba nic nie marnuje, dobra. Bez nieskończoność chyba możemy strzelać. No i zarąbiście, słuchajcie. W ogóle, że przez wszystko pod górę wjeżdżamy, nie? Jeździmy sobie jak chcemy. I to ma chyba na to wizję. To sprawdzimy sobie. Cały teren, ale 300. Mhm.
Kuba?
Siora mi wbija do pokoju, ja nie wiem, kurwa. Mówię, że nowy sezon Fortnite, siostra, nowy sezon Fortnite. I musiała wyjść. Została skastrowana. Która godzina? Jest godzina 14:51.
Ja wiem, co to jest.
Siora mi do pokoju wbiła. Znowu. I czekamy, to jest zrzut. Zrzut, halo, zrzut. Tak. Trzeba klikać. A to nawet szybko strzela. O kurde. Ale przekopę chłop dostaje. Ale ciulowe itemy. Ej! Weź mi to. Dobra, chłopie. Oj! O, ale dostał! Dobra, lecimy. Lecimy. Nie, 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 strzelaj. Bo mi zepsujesz na innych. I tak już jesteś martwy, chłopie. Nie próbuj nawet mi uciekać, chłopie. Czyku. A, bo żeby on mi nie wszedł do czołgu, kurde. Niszczymy go. On za tym drzewem. Żartowałem. Czemu ja go nie trafiam? I potrącić go mogę? Tak, po prostu go przyjadę. <laughs> Haha, mogę! Po kewie. Dobra.
Co on to robi? Nie ma leczenia! Ty! Dobra, leżysz, leżysz! Czołg, czołg! Co jest z tym czołgiem? Co on pływa? Mityczny SMG. Ale chłop! Zginę! Uciekamy, słuchajcie, widzowie. Nie ma innego wyboru. Będzie musiał przejąć czołg. No chyba, że szybko zejdziemy. Da się go przewrócić w ogóle? Jeszcze ktoś został. Może mi plecy zrobić, chłopak. Ja już myślałem. Czekajcie, mam pomysł. Kurde! No i dobra. Jak się zestrałem, słuchajcie, ale kolejny mityczny item widzę. Skąd oni mają te mityczne itemy? Chyba w tych statkach coś jest. Ty, może tak być. Uwaga, zobaczymy sobie do końca meczyk. Gdzie oponent jest? A jak on wszedł tam mi na drugi, na plecy, halo? Co, dwa mityczne SMG? Czyżby? Obserwujemy, słuchajcie, grę do końca. Do końca. Dobra. Dobra, dobra, chłop idzie impulsem teraz. No jest też na starcie. Gdzie ten chłop jest? Ja do tego strzelałem? Czy nie, czy do innego? Miałem mówić, że Skybase'a może robi przeciwnik, ale przecież to się nie da budować! Boże święty, jak się zesrałem. Dawaj, dajesz, dajesz, dajesz! No, ładnie, ładnie, słuchajcie. No, myślę, że... O kurde. Pieprzony chuj. Dobra, tak się prezentuje nowy sezon. Słuchajcie, ja jestem podniecony w ciul. Oczywiście nie seksualnie, tylko wiecie. Chociaż kto wie. Daj buziaka. I bardzo mi się podoba, także jeśli chcecie jeszcze jeden odcinek z tego sezonu, to zapraszam. No, do napisania w komentarzach, czy chcecie, czy nie. Kurwa, walnę świecę zaraz, kurwa. Dobra, nara. A, bo nie skończyłem nagrywać, dobra, pokrzamp.